Witajcie na kanale Gospodarstwo w drodze. W dzisiejszym odcinku druga część, druga część szlifowania oto tej taczki. No, dzisiaj tylko ta strona troszeczkę poprawić. No i niestety reszta. Ale to nie wszystko w dzisiejszym odcinku, bo również, bo również posiejemy sobie pomidorki, jakieś Ois Heart typu y, bawole serce, nie wiem co to jest. I pomidorki malinowe, tylko ja je już zasadziłem, a sobie zasadzimy te. Dzisiaj też leciutki wiaterek jest, no ale cóż, nic nie poradzę. Oliwier, nie zimno ci? Nie. Dzisiaj szesnaście stopni, ciepło, ładna pogoda. Sami widzicie, słoneczko pięknie świeci. Nie ma żadnych chmur nawet. Tak oto to, mamy skrzyneczkę. O, jest i mój piesio nawet. Cześć, cześć. Yy, tu na tej stronie będziemy siać oto to. A tutaj już mamy pomidorki malinowe. Zasadziłem tutaj i tutaj dwa. Bo to ma być duże, a już niedługo będę je nawet przesadzał. Dobra, do roboty, a nie będę tu gadał. Kurde widzowie, nie nagrało się, ale zasadziłem już ten oto pomidor. Jakie gówno, no niech wyłączyłem palcem. No ale cóż, ważne, że zasadzone. Malinowy i ten Ois Heart. Dzisiaj widzowie jest dwudziestego ósmego marca, więc yy, oby tak rosło przynajmniej do kwietnia i będziemy je przesadzać. A my idziemy do naszej fajniejszej roboty. Fajniejszej to może nie, ale męczącej. Kabelkiem pociągniemy. Kupiłem sobie, kupiłem sobie nową tarczę taką, to nie jest taka tarcza, tylko nie wiem jak to się nazywa, ale mocny. To będzie tak szlifować pięknie, że łoho ho. Podczepiamy. Pięknie.
Oliwier, gdzie okulary? Nie wiem, ale po nie idę. B H P to podstawa. Zaopatrzyłem się w okulary i maskę świrusową. To do roboty. To już jest porządny sprzęt. Strasznie dużo dziur tu jest. Bo ta wyciągnięta z szopy, no to nie ma co się dziwić. To więc do roboty. To jest tak niebezpieczny sprzęt, że nawet już mi o. Prawie łapka odpadła. Ale idzie nią robota. Patrzcie, jak to chodzi.
Jaki to jest sprzęt. Całe zdrętwiałe ręce mam. Ja wam porównam tą tarczę z tą tarczą. Tak wygląda. No to ładnie chodzi. Ta nie tak robi, tylko ładnie tu chodzi. Dobra, zobaczmy, jak się spisuje. Powiem wam, że lepsza jest ta niż tą co niż tą co tą kupiłem. Ale ta jest lepsza w szorowaniu. Jakiś bardziej właśnie takich, który się trzyma, ale do ładnych do gładzenia, no to ta idealna jest. To szczerze wam porównując, ta jest tańsza, a ta jest droższa, bo dychę kosztowała. A powiem wam, że no taka dobra nie jest, bo wibruje. To musi być do jakichś naprawdę większych chyba tarcz. Do większych szlifierek, no ale... No ale ta lepsza. Jest moc.
Na tyle to wszystko w dzisiejszym odcinku. Na razie, cześć!